Blista Compact to trzydziesty drugi pojazd prezentowany w tej serii. Jest to stary sportowy samochód, który regularnie ukazuje się w każdej części G T A od G T A Vice City. Odwzorowany jest na pierwszej generacji Hondy C R X, na zdjęcia tego samochodu teraz widzicie na ekranie. Blista Compact to samochód o przeciętnych osiągach z napę-, z napędem na przednie koła. W G T A pięć występuje w dwóch wersjach, zwykłej tylko na konsolach PlayStation cztery i Xbox One, no i wersji malowanej, która jest dostępna tylko dla osób przechodzących z konsoli starszej generacji do konsoli nowej generacji. Niestety, niestety samochodu tego nie ma w ogóle na konsolach starszej generacji, czyli na PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Bardzo prawdopodobne, że Blista Compact pojawi się również na P C. Wersja malowana od zwykłej nie różni się niczym, bo obie wersje posiadają takie same osiągi. Blistę zwykłą możemy znaleźć spawnującą się na drodze praktycznie w każdym miejscu w Los Santos oraz możemy też kupić na serwisie internetowym za czterdzieści dwa tysiące dolarów. Jeżeli chodzi o wersję malowaną, no to możemy nią zdobyć, robiąc zdjęcia pięćdziesięciu mozaiką rozmieszczonym na mapie, a wygląd tych mozaik teraz widzicie na ekranie. Ale sprawdźmy teraz, jakie modyfikacje posiada ten samochód. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, silnik, modyfikację wydechu, modyfikację maski, klaksony, światła, neony, tablice rejestracyjne, lakierowanie. I tutaj mamy kolor podstawowy oraz dodatkowy, klatka, modyfikację dachu, progi, spoilery, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. Jak widzimy, pojazd ma bardzo dużo modyfikacji i można go tutaj fajnie pod swój gust poprzerabiać. Ale sprawdźmy teraz pojazd na trasie drag przed i po tuningu, no i zobaczymy, jakie czas-, czasy ten samochód osiąga. Najpierw sprawdzimy Blistę przed modyfikacją.
Blista niemodyfikowana osiągnęła czas dwadzieścia trzy sekundy i piętnaście setnych. Teraz sprawdzimy blistę po modyfikacji. Blista modyfikowana osiągnęła czas dwadzieścia jeden sekund i osiem setnych. Wpisujemy wyniki do naszych czterech tabel i porównujemy je z wynikami innych samochodów. Mamy cztery tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu, no i dwie ogólne też przed i po tuningu.
You keep it to yourself, I know.
Podsumowując, pierwszy plus tego pojazdu to ilość modyfikacji, drugi plus to sterowność, trzeci plus to w miarę dobra odporność na kolizję. Pierwszym minusem będzie słaba prędkość, a drugim minusem słabe przyspieszenie. Moja końcowa cena to słabe sześć, jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki pojazd chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może znajdzie się na tym obrazku w kolejnym odcinku.